Cześć Wam! Zapraszam na prezentację hotelu Steigenberger Ras Soma, który łączy luksus i komfort w malowniczej scenerii Soma Bay nad Morzem Czerwonym. To miejsce idealne na wypoczynek, zarówno dla rodzin, par, jak i osób poszukujących relaksu w egzotycznym otoczeniu. Ten hotel to przestronny i nowoczesny obiekt usytuowany na powierzchni ponad 124 tysiące metrów kwadratowych. Na terenie hotelu znajdziecie 4 restauracje serwujące różnorodne dania, 3 bary, baseny oraz wiele atrakcji sportowych i rozrywkowych. Dla dzieci przygotowano specjalne udogodnienia, takie jak brodzik, miniklub, animacje, plac zabaw oraz krzesełka w restauracjach. Lokalizacja hotelu jest równie imponująca. Znajduje się on przy prywatnej, piaszczystej plaży, oferującej leżaki i ręczniki plażowe. Chociaż bar na plaży jest dodatkowo płatny, to widoki na błękitne wody Morza Czerwonego z pewnością wynagrodzą ten koszt. Od Safagi hotel dzieli 20 km, a do lotniska w Hurghadzie jest około 55 km. Dla osób aktywnych hotel oferuje bogaty wybór zajęć sportowych. Możecie skorzystać z basenów, kortów tenisowych, siłowni, a także spróbować siatkówki plażowej, tenisa stołowego czy bilarda. Na plaży dostępne są także sporty wodne, które są dodatkowo płatne. Wieczorem możecie zrelaksować się przy animacjach, a jeśli szukacie jeszcze większego odprężenia, Centrum SPA and Wellness oferuje różnorodne masaże, saunę oraz zabiegi pielęgnacyjne. Dla osób ceniących przestrzeń i komfort, hotel oferuje przestronne pokoje, wyposażone w klimatyzację, oddzielną garderobę, łazienkę oraz balkon lub taras. Opinie gości podkreślają nowoczesny wystrój i wysoki standard pokojów. Opinie o hotelu są bardzo pozytywne. Goście doceniają różnorodne i smaczne posiłki, przestrzeń na terenie hotelu oraz profesjonalizm obsługi. Jednak warto zwrócić uwagę na ewentualne problemy z przydzielaniem pokoi, o czym wspomnieli niektórzy z gości. Jeśli szukacie hotelu, który zapewni pełnię komfortu i relaksu, Steigenberger Ras Soma to miejsce, które warto rozważyć. Oferuje on luksusowe warunki, mnóstwo atrakcji oraz wyjątkowe otoczenie, które pozostawi niezapomniane wspomnienia. Na koniec zachęcam do rezerwacji pobytu w tym wyjątkowym miejscu. Sprawdźcie dostępne oferty i zarezerwujcie swoje wymarzone wakacje nad Morzem Czerwonym.